Jedyna śpiewająca manifestacja w tym kraju.
Dokładnie, możemy stanąć pod rondem.
Panowie,
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Uciekaj, kurwa, stąd. Get out of here.
Plamy powstają błyskawicznie. Dlatego potrzebujesz środka czyszczącego, który za nimi nadąża.
To, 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 to warto właśnie, ja pewne, pewne rzeczy wejdę w słowo o koledze.
Hey, wait, hey, hey! Are you talking? Oh. I don't think anyone gave you license to talk.
No to teraz powiedz.
Czym byłaby ojczyzna według świętego Tomasza z Akwinu?
Niech on mówi, ja nie mogę.
Panowie, jaki wy macie talent?
Jestem piękny i mam wspaniałe mięśnie.
No i taka największa wpadka tekstowa to chyba właśnie była mojego autorstwa. Zapominając tekstu, po prostu wyśpiewałem no, słow, wyraz, zdanie.
Kurwa, nie, nie wyszło mnie.
Co gotujecie dla nas dzisiaj?
I'm gonna give him a chicken.
Jesteśmy, no jak każdy, nie? Wszyscy faceci się lubią przytulać, zwłaszcza do swoich kobiet. Ja na przykład z Michasiem.
Co?
He was a boy, she was a girl.
Wszystko przez te hormony.
Czapka na głowę, krem na twarz, a w portki włóżcie sobie kawałki mrożonej lemoniady i będzie fajnie.